Ludziska, zobaczcie. Kot Killer. Killer, proszę powiedzieć dzień dobry widzom. Weszedł na mojej mamy auto. Killer. Rambo, jego no, przyjaciel. Nie, Rambo. A ty gdzie? W mojej mamy auto chcesz wleźć? Ty, Killer. Jaki niegrzeczny to jest. Proszę zejść stamtąd. Proszę zejść stamtąd. Natychmiast proszę zejść stamtąd. Nie, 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 Killer. Schodzimy natychmiast. Dawaj, złazimy stąd. Tak, tak. I proszę do domu. Do domu. Rambo, a ty nie pod auto. Natychmiast. No co ja mam was wychowywać? No zobaczcie. Po prostu. Killer. Rambo, nie przyszedł domu? Ja rozumiem, że was wypuszczają. Możecie robić sobie co chcecie. Rambo! To jest killer? A tu już nie ma Rambo. Czekaj. Rambo? Gdzie ty jesteś? Rambo? Tu jest Rambo, dobra. Znaleźliśmy Rambo, dobra. A tu jest Uzi. Uzi, dzień dobry powiedz. No hej. Nasz grzeczny. A ty do domu. Kafilocie mały. Idziemy pilnować koty. Bo oni zaraz jeszcze na auto wyjdą. <laughs> Ale normalnie sok wejda. Dzień dobry. Jeszcze raz panu przyszłam powiedzieć dzień dobry oczywiście. Gdzie pan sobie spaceruje dzisiaj? Ja z panem 3 minuty posiedzę tylko. Tak, 3 minuty, bo ja mam 3 minuty wideo, potem już sobie pójdę. On już chyba coś sobie tam już namyślił, to? No właśnie, nie, trzeba. Dobra, poszłam sobie już od tych psów. Tutaj zerwałam sobie 4 czereśni, 5 czereśni. I teraz sobie będziemy testing robili, bo u mnie jest różne ogródki, tam jest ogródek różny w ogóle. I teraz będziemy testing rośniętych. No to nie wszystko, tam jest całe drzewo, ale mi się nie chciało zrobić tyle. Więc dobra, robimy pierwszy, dobra, pierwszy najczerwoniejszy bierzemy, no ten. To ogólnie, dobra, testingujemy. Ale słodkie jest strasznie. Dobra. Bardzo dobra. Polecanko. Pyszne. 10 na 10. Pyszne. No i wszystkim pa, pa!